Numer jeden.
A w kopercie numer jeden gówno było, kurwa, zero złotych, ja pierdolę. Ty, złamałem to w chuj. A to kurwa drogie było. Ja pierdolę, przegrała, kurwa. Zero złotych. Ale to oznacza, kurwa, tylko jedno, że zostały trzy koperty.
Basia Butora.
I w którejś z tych kopert znajduje się powyżej dwóch tysięcy złotych. Kurwa, może być to dziesięć tysięcy złotych, za to możecie sobie, kurwa, ułożyć życie. A może jest dwa tysiące jeden złoty. Ale jak się okaże, że jest, kurwa, dziesięć koła, to sobie możecie ułożyć na swoje, na nowo swoje nędzne życie, kurwa. Wyobrażacie to sobie? Ja pierdolę! Będziecie żyć na nowo, kurwa, cudownie, kurwa, przez jeden miesiąc za dziesięć koła, kurwa, nie wiem, pojedziecie, kurwa, sobie do Egiptu, kurwa, i kupicie podrobione y, Nike Air Maxy, kurwa, i będziecie w nich popierdalać po, <coughs> po galeriach handlowych, ja pierdolę, no zagrajcie, kurwa, z nami. Zostały trzy koperty, dwójka, trójka, czwórka, w której znajduje się powyżej dwóch tysięcy złotych, także zapraszam państwa bardzo serdecznie do gry. Wyślijcie, kurwa, tego donata, żeby zacząć razem z nami grę. Okej, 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 czemu nikt nie wysyła donata? Uh.
No na razie nie ma żadnego kandydata.
Jedziemy, jedziemy, kurwa!
Na razie nie było żadnego kandydata.
W której z tych kopert znajduje się powyżej dwóch tysięcy złotych? Powyżej dwóch tysięcy złotych. Jeżeli nie zagracie, to jesteście idiotami, bo możecie, kurwa, w sumie teraz zagrać za pięć złotych, bo wszyscy zwracają uwagę, jakim jestem debilem, więc wszyscy, kurwa, teraz zwracają uwagę na mnie, więc jak ktoś by był mądrzejszy, to wysłałby donata za piąteczkę i by sobie zgarnął, kurwa.
Basia Butora!
Wow! Wjeżdża Basia Butora. Ech. A czemu tak muza, kurwa? Czy gardło mi chyba poszło, czaisz? Czaisz, że mi gardło poszło?
No to git.
Dobra.
Słuchajcie, obstawiajcie na czacie, jaka kwota znajduje się w kopercie numer dwa.
Dobra.
Tak naprawdę w kopercie numer dwadzieścia dwa.
Dobra, już na spokojnie. Nie, nie, spokojnie, nic nie brałem. Jeszcze. Właśnie się zastanawiam, co wziąć. W sumie to bym wziął... Masz to jeszcze, Marek? Masz jeszcze, dobra. No to super. To jednak dzisiaj coś wezmę.
Słuchajcie, koperta numer dwa została wyceniona na razie na sześćdziesiąt złotych. Basia Butora ee, z...
Dobra. <coughs>
Dobra, liczymy. Basia Butora.
Raz!
Po raz drugi.
Dwa!
Czy Basia Butora zgarnie kopertę numer dwa po raz drugi? Rainer!
Rainer! Rainer, witam!
Rainer, dwieście złotych.
Czy ty chcesz kopertę numer dwa?
Siema.
Prawdop... Kurde, nie wystartowałem. Prawdopodobnie chcesz kopertę numer dwa. Wyceniasz kopertę numer dwa na dwieście złotych. Czy to nie jest za dużo? Nie wiem, to od ciebie zależy.
Dwa. Trzy.
Dobra, lecimy do czterech?
Nikt.
Na razie nikt. Czy Rainer zgarnia kopertę numer dwa?
Cztery. Cztery. Cztery i pół. Cztery i trzy czwarte.
No i chyba
No i muszę powiedzieć ostatnie słowo, bo nie mogę za bardzo przeciągać. Nikt nie wchodzi.
zapisujemy Rainer.
Pięć! Także Rainer zostajesz zwycięzcą. Ile jest w dwójce?
Ja to totalnie nie mam pojęcia, co jest w dwójce, ale zaraz się dowiem.
sto złotych.
No niestety na minus Rainer. Ale Basia Butora wjeżdża na kolejną rundę za dwieście trzydzieści jeden.
Basia Butora.
Od razu Basia Butora.
dwieście trzydzieści jeden złotych. dwieście trzydzieści.
Widocznie Basia Butora bardzo, ale to bardzo chce zgarnąć kopertę z numerem z numerem trzy. Basia Butora bardzo chce.
I teraz pytanie, czy w kopercie numer trzy albo cztery znajduje się powyżej dwóch tysięcy złotych? Powyżej dwóch tysięcy złotych.
Wie, wie, albo w kopercie trzy, albo w kopercie cztery znajduje się właśnie ta duża suma.
Powyżej dwóch tysięcy złotych. Albo w trójce, albo w czwórce. I teraz pytanie, w której?
W, jakby w poprzednim etapie, można byłoby powiedzieć, w ostatniej kopercie była duża suma. Teraz, no pytanie, jak to jest. Dobra, liczyłem Basia Butora. Czy Basia Butora wygra po raz drugi?
Raz!
Szynszyl ekipa.
Poczekaj.
Niestety, e, niestety, no nie udało się przebić. Żeby przebić, trzeba wysłać dwieście trzydzieści dwa. No w twoim przypadku Szynszyl ekipa to sto osiemdziesiąt dwa, tak?
Muszę wstrzymać się z... Muszę wstrzymać się z liczeniem.
Latina! Latina przebija! Przebija!
A my już o trzecią gramy, tak?
O trzecią kopertę gramy.
To tylko dwie zostały.
Zostały ostatnie dwie koperty. Albo w kopercie numer trzy, albo w kopercie numer cztery znajduje się yy, kwota powyżej dwóch tysięcy złotych.
Latina. trzysta złotych.
No, widzę, że tutaj zarówno Basia, jak i Latina yy, uważają, że to właśnie w trójce jest ta duża suma. Ale też niewykluczone, że na przykład yy, w jednej z nich yy, znajdu- znajduje się też no, coś fajnego typu pięćset czy coś w tym stylu, także no, może być to mało. Chociaż już małe sumy mieliśmy. Bo co, co tam było? Tam było zero i sto. Także no, no teraz raczej spodziewałbym się czegoś fajnego. No ale różnie to bywa. Ja nie mam pojęcia, czy Latina zgarnie kopertę numer trzy. Koperta numer trzy. Dobra, i ma...
I ostatnie moje słowo to...
Chyba zapisujemy.
Dobra.
Basia Butora!
Dobra. Dobra.
Basia Butora.
Basia Butora!
sto trzydzieści złotych.
Jednak weszła.
Woja.
Kurde, już byłoby. Za bardzo przedłużone.
No nie, no mogę przedłużyć jak chcę w sumie.
No ale cóż. W sumie tutaj czas tak naprawdę nie gra roli. Bo tutaj jakby jest licytacja, tak? To kto, kto da więcej, tak?
No tak, no kto da więcej, nie? No wiesz, w pewnym momencie ktoś może powiedzieć, kurwa, no nie, nie gram dalej, nie? Mam wyjebane.
Warto zapłacić za tą kopertę trzysta sześćdziesiąt jeden złotych. Latina! Latina uważa, że warto było zapłacić za nią czterysta złotych.
Latina. sto złotych. No wiesz ty co?
Latina uważa, że warto za kopertę numer trzy zapłacić czterysta złotych. Także chyba tutaj jest głęboka wiara w to.
Może w tej kopercie znajdować się powyżej dwóch tysięcy złotych. Albo w kopercie numer trzy, albo w kopercie numer cztery znajduje się powyżej dwóch tysięcy złotych. Powyżej dwóch tysięcy. Nie jest ustalone ile dokładnie. Może się znajdować cholera wie ile tak naprawdę. Powyżej dwóch tysięcy. I ostatnie moje słowo, jeżeli nikt nie chce przebić.
Basia Butora! To jest nie, nie, to jest niesamowite. To jest niesamowite, że zawsze,
Basia Butora. sto dwadzieścia złotych.
zawsze na sam koniec. Zawsze na sam koniec.
No cóż, czekamy. Widocznie dla Basi Butora koperta numer trzy jest warta czterysta osiemdziesiąt jeden złotych. No ciekawe. Ciekawe, jak to się skończy. Basia czy Latina, tak? Łączna suma w tej rundzie to było czterysta. Tak więc, żeby przebić, musi wysłać osiemdziesiąt jeden. Ponad osiemdziesiąt jeden. Dobra, liczymy. Ba- Latina przebija! Latina przebija! I mamy znowu minutę.
Latina. sto złotych. Oj kochanie, za bardzo ty mi tutaj przedłużasz.
Nie no, kurwa, liczyłem szyb, szybko w miarę. To następną. Ale to nie rozumiecie, że my możemy liczyć ile chcemy? W sensie, no to jeżeli chodzi o to, kto da więcej. Kto da więcej za kopertę. To nie... To jest ustalone pięć sekund, ale to nie jest na czas. Jeżeli ktoś da więcej, no to da więcej. Wiadomo, że mamy ustaloną pewną, pewną sferę czasową, że musimy to po prostu pójść, że nie możemy przedłużać dziesięć minut, ale możemy sobie przedłużyć na przykład minutę dłużej, nie? Jeżeli, jeżeli gramy o wysokie stawki.
Latina!
Dobra.
No, widzę, że tutaj Latina i Basia ostro, nie? Wierzą, że w tej kopercie znajduje się ponad dwa tysiące złotych. A kurde, już byłoby koniec, nie?
Albo w trzeciej, albo w czwartej kopercie znajduje się powyżej dwóch tysięcy. No to rzeczywiście, kurwa, jest o co grać, ale... Cztery! I to ostatnie moje słowo. To
Dobra.
pięć sprzedane do Latina.
I Latina! Latina!
Przykro nam, przykro nam, za po czasie.
Ale jakby to można zakwalifikować już tak naprawdę do następnej rundy, tak?
Na kolejną rundę. Teraz pytanie, czy to w trójce było powyżej dwóch tysięcy?
Powinno być teraz...
Będzie, będzie.
Będzie sześćdziesiąt, będzie.
Tak.
Dobra, ja sobie zapiszę Latina.